Czy kiedykolwiek czułeś, że życie dało ci w kość? Stawiałeś czoła wyzwaniom, które wydawały się zbyt wielkie, by je pokonać? Nie jesteś sam. Jako mężczyznę życie cię powali, a kiedy tak się stanie, ludzie cię skreślą. Pomyślą, że nigdy nic nie osiągniesz. Posłuchaj. Prawie wszyscy zawsze będą cię spisywali na straty. Musisz sprawić, by za to zapłacili, a jedynym sposobem na to jest powrót tak wielki, że wszyscy się uciszą. Wciąż pamiętam, kiedy życie mnie pokonało. Byłem zagubiony, zraniony i czułem się żałosny, ale wiedziałem, że ludzie chcieliby, abym pozostał na dnie. Chcieliby, abym nigdy nie osiągnął swojego potencjału. Wtedy w moim brzuchu zapłonął ogień. To nie jest miejsce, w którym kończy się moja historia, powiedziałem sobie. Właśnie wtedy zniknąłem i pojawiłem się ponownie kilka miesięcy później, aby zszokować świat. Widzisz, dokonałem powrotu i możesz dokonać jeszcze większego powrotu niż mój. Możesz nauczyć się nowych umiejętności, zarobić mnóstwo pieniędzy i uzyskać niesamowitą formę w ciągu kilku miesięcy. A kiedy to zrobisz, zauważysz, że ludzie, którzy kiedyś cię nie doceniali, zaczną cię podziwiać. Przedstawię ci cztery kroki, które pozwolą ci odmienić swoje życie i dokonać największego powrotu w swoim życiu. Numer jeden. Przejdź w tryb ducha. Większość ludzi szuka uwagi, nieustannie odczuwa potrzebę publikowania czegoś w mediach społecznościowych, ponieważ chcą potwierdzenia, żałosne. Każdy wielki człowiek, który kiedykolwiek żył, miał okres, w którym nie był dostrzegany przez innych. Okres, w którym nikt nawet nie wiedział, nad czym pracuje, podczas gdy on wykonywał ruchy w cieniu. Nazywa się to trybem ducha i jest podstawą każdego powrotu. Słuchaj. Tryb ducha jest niezwykle potężny, osiągniesz niesamowite rzeczy bez rozpraszania uwagi świata zewnętrznego, ale muszę cię ostrzec, że przejście w tryb ducha nie jest łatwe. Widzisz, w trybie ducha wyciszasz zewnętrzny hałas, a kiedy to robisz, zostajesz sam ze sobą. Będziesz musiał zmierzyć się ze swoimi mrocznymi emocjami, kiedy będziesz szedł tą ścieżką i dlatego większości ludzi nie udaje się przejść w tryb ducha. Nie są w stanie poradzić sobie z bólem i traumą własnej ciemności, więc szybko odwracają uwagę. Wracają do gier wideo lub przewijają media społecznościowe, ale jeśli naprawdę chcesz dokonać wielkiego powrotu, musisz przyjąć swoją własną ciemność. Musisz wykorzystać swoje mroczne emocje jako paliwo do jeszcze cięższego pracowania. Numer dwa. Naucz się nowej umiejętności. Kiedy już znikniesz i odetniesz się od czynników rozpraszających, nadszedł czas, aby nauczyć się nowej umiejętności. Jest to kluczowa część twojego powrotu. Wybierz umiejętność, która przyniesie ci pieniądze i wolność w przyszłości. Zalecam prowadzenie kanału bez twarzy, ponieważ istnieje wtedy niezliczona ilość sposobów na zarabianie pieniędzy i jest to idealne połączenie z trybem ducha. W rzeczywistości to właśnie zrobiłem, kiedy przeszedłem na tryb ducha. Nie wiedziałem nic o kanałach bez twarzy na YouTubie. Prawda jest taka, że nadal nawet nie edytuję tak świetnie swoich filmów. Do dziś nie tworzę też najlepszych miniatur, a mimo to prowadzę ten kanał bez twarzy, który przynosi pieniądze, ponieważ opanowałem tę technikę podczas mojego trybu ducha. Zostaw komentarz z potwierdzeniem, że chcesz się dowiedzieć, jak założyć taki kanał, a zrobię w przyszłości o tym film.
Wszystkie inne umiejętności są dla mnie nieistotne. Chcę, abyś zrozumiał, że nie potrzebujesz miliona różnych umiejętności, aby osiągnąć wielkość. Nie musisz być dobry we wszystkim. Wystarczy jedna dobra umiejętność, aby zmienić swoje życie na zawsze. Możesz wybrać dowolną inną umiejętność, nie muszą to być kanały bez twarzy. Po prostu upewnij się, że wybrałeś dobry pomysł i szybko zacznij. Słuchaj, im szybciej zaczniesz, tym szybciej dokonasz wielkiego powrotu swojego życia. Większość w cudzysłowie samodoskonalących się ludzi nie uczy się żadnych nowych umiejętności, czytają książki i oglądają filmy na YouTube bez końca, ale nigdy nie uczą się nowych umiejętności. Dlaczego? Ponieważ wiedza nie ma żadnej wartości, jeśli nie zastosujesz jej w praktyce. Nie ucz się więc tysiąca przypadkowych rzeczy jak ci faceci od samodoskonalenia, którzy nigdy niczego nie osiągają, ale zamiast tego wybierz jedną umiejętność i zastosuj ją w praktyce. W ten sposób wygrywasz. Numer trzy. Produktywna zemsta. Pierwsze dwa kroki są więcej niż wystarczające, aby dokonać ogromnego powrotu, ale podzielę się z tobą czymś potężnym, aby pomóc ci pchnąć jeszcze dalej. Szukaj zemsty. Żyjemy w świecie śnieżynek i wiele osób się z tym nie zgodzi. Będą mówić takie rzeczy jak powinieneś robić to tylko dla siebie, zamknij się, to jest dla ciebie. Ale ty używaj innych ludzi jako dodatkowego paliwa. Nazywam to produktywną zemstą i aby pójść o krok dalej, może to być nawet zemsta na wydarzeniach lub okolicznościach. Nie musi to być nawet osoba. Na przykład, jeśli jako dziecko widziałeś, jak twoja matka walczy o opłacenie rachunków, twoja produktywna zemsta może być skierowana przeciwko temu, by twoja matka nigdy więcej nie doznała takiej krzywdy. Wszystko, co wywołuje w tobie gniew, może zostać użyte. Sporządź listę swoich wrogów. Zapisz wszystkie rzeczy, które sprawiły ci ból, a następnie wyrusz na misję, aby ukarać ich swoim sukcesem. Numer cztery. Lista świetności. Produktywna zemsta polega na wykorzystaniu negatywności jako paliwa i konkurowaniu ze światem. Jest to niezwykle skuteczny sposób na powrót, ale musisz także konkurować z samym sobą. Robisz to, tworząc listę świetności. Chcę, abyś pomyślał o człowieku, którym chcesz się stać, o lepszej wersji siebie. Teraz pomyśl o wszystkich wspaniałych cechach, które on posiada. Co robi człowiek, którym chcesz się stać? Zapisz te rzeczy na liście. Podam ci kilka przykładów. Nigdy nie rozprasza go rozrywka ani tania dopamina. Kiedy jest na misji, niesie ze sobą stres i problemy, z którymi inni sobie nie radzą. Nie goni za natychmiastową satysfakcją, ale zawsze opóźnia gratyfikację, aby uzyskać większe nagrody. Kontroluje swoje emocje. Zrób pełną listę cech, które posiada ten wielki człowiek i umieść ją w widocznym miejscu. W ten sposób stale przypominasz sobie, aby pozostać w zgodzie z tym człowiekiem i możesz poprawić się w momencie, gdy zbaczasz z kursu. Zanim się zorientujesz, staniesz się tym człowiekiem. Krótko mówiąc, wszystko, czego potrzebujesz, aby powrócić do gry, to brak rozpraszaczy, nowe umiejętności i niekończące się paliwo zemsty. Twój czas nadchodzi, oni po prostu jeszcze o tym nie wiedzą. Zostaw komentarz sto procent, jeśli obejrzałeś cały film. Przy okazji, jeśli chcesz awansować w życiu, nie zapomnij okazać szacunku naciskając przycisk lubię to i subskrybuj. Do następnego razu.